Siemanko, cześć, z tej strony Marcin Rompey, witam Was w kolejnym odcinku mojego motoryzacyjnego vloga. Moi drodzy, idą święta, a co za tym idzie? Wszyscy stoimy w kolejce na myjnię, wiadomo. I słuchajcie, sytuacja wygląda następująco. Znalazłem, e, bardzo często myję samochód i nie ukrywam, że dość mocno obciążało to mój portfel, więc zacząłem szukać e, różnych sposobów na to, w jaki sposób umyć samochód skutecznie, czyli dobrze go domyć, a jednocześnie nie zostawiając na myjce e, sporej sumy, bo zazwyczaj było to dziesięć piętnaście złotych. E, obecnie potrafię się zmieścić nawet w czterech złotych i myślę, że jest to optymalna kwota na to, żeby dobrze samochód umyć. Wystarczy tylko kilka kroków, o których Wam opowiem za chwilę. Ale najpierw zobaczcie, jak wygląda mój samochód przed umyciem. Moi drodzy, jak zauważyliście, moje auto jest tak dość mocno przykurzone przez wiosenne pyłki i ten poradnik tyczy się właśnie aut takich lekko zabrudzonych, ponieważ ten sposób może nie działać, kiedy auto macie tak grubo w błocie. Wtedy na pewno trzeba będzie troszkę jeszcze inaczej samochód umyć, ale o tym może kiedy indziej. Najczęstsze zabrudzenia, czyli właśnie takie kurze, pyłki, które siadają, jakieś tam e, delikatne osady z błota, no to bez problemu sobie w taki sposób e, poradzicie. Co jest niezbędne, zanim wybierzecie się na myjnię, koniecznie musicie sobie kupić gąbeczkę. Gąbeczkę jak najmiększą i ważne jest to, żeby miała duże pory. Yy, czyli żeby w razie czego, jeżeli się Wam trafi jeszcze jakiś kamyczek czy yy, grudka, której nie uda się Wam spłukać, żeby po prostu nie zniszczyła Wam lakieru. Kiedy macie już taką gąbeczkę, wybieracie się na myjnię, oczywiście odstajecie swoje w kolejce, po czym zaczynacie mycie. Na dzień dobry włączacie program mycia normalnie wstępnego, najczęściej tego z pianą lub mikroproszkiem. Za około dwa trzy złote całą powierzchnię samochodu pokrywacie właśnie mikroproszkiem lub tą pianą. Co jest ważne, nie wrzucamy od razu pełnej kwoty, którą mamy, tylko właśnie dwa złote, tak żeby pokryć cały samochód, żeby zmyć z niego te właśnie drobinki piasku. Oczywiście zaczynamy od góry i wtedy, jak skończymy ten pierwszy proces, bierzemy właśnie do ręki gąbeczkę i cały samochód od góry do dołu dokładnie przecieramy, dopóki jeszcze jest mokry. To o tym musimy pamiętać, żeby za żadne skarby nie szorować po suchym lakierze. Oczywiście nie dociskamy jej w żaden sposób mocno, delikatnie po całej powierzchni rozcieramy ten cały mikroproszek. Dzięki temu usuwamy cały ten szlam, który ciężko jest usunąć myjką. Nie wiem jak wy, ale mi często zdarzało się tak, że jechałem na myjnię, zostawiałem piętnaście złotych i auto owszem z pyłku się umyło, ale zostawały takie właśnie ślady osady takie i właśnie te osady umyjecie dzięki gąbeczce. Zajmie to Wam dosłownie wytarcie całego samochodu, przetarcie gąbeczką zajmie Wam dosłownie dwie minuty, więc e, wiem, że na myjniach jest to teoretycznie nielegalne i najczęściej jest to zapisane w regulaminie, dlatego wystarczy, że jeżeli chcecie mieć czyste sumienie, wrzućcie po prostu dwa złote do automatu, niech sobie tam myjka pracuje, a wy w międzyczasie jak gdyby nie okradacie właściciela myjni, macie czyste sumienie, a sami yy, macie czysty i dokładnie umyty samochód. Co robimy później? Nie zalecałbym woskowania, oczywiście jak najbardziej możecie. Ja mam założoną ceramikę, także zupełnie z niej nie korzystam. Jednak teraz włączacie już sam program osuszania i co najważniejsze, nie zaczynacie od razu spłukiwać samochodu. Wycelujcie lancę w ziemię i sprawdźcie, bo najczęściej jeszcze leci z niej kilka, a nawet kilkanaście sekund proszek. Wyczekajcie do momentu, aż zacznie się lać zupełnie czysta woda i dopiero wtedy zaczynacie od góry samochód yy, spłukiwać. W momencie, jak od góry do dołu całego go opłukacie, jeszcze jedna ważna rzecz. Zazwyczaj po prostu wyjeżdżamy z myjni i jedziemy sobie gdzieś dalej. Najlepiej, jeżeli jest taka możliwość, jeżeli na przykład jest jakiś parking w pobliżu, zatrzymajcie się proszę na chwilę na nim i pozwólcie, żeby samochód Wam dokładnie wysechł, bo tak naprawdę właśnie w, te, w tym też jest bardzo ważna sprawa, ponieważ jeżeli samochód jest jeszcze mokry, to dalej zbiera wszystkie pyłki z drogi, kiedy się poruszacie i w ten sposób niby wydaje nam się, że szybciej wysycha, a prawda jest taka, że łapiemy już pierwszy kurz ledwo po tym, jak wyjechaliśmy z myjni. Także zatrzymajcie się na jakimś pobliskim parkingu i pozwólcie samochodowi, by dokładnie wysechł. No i cóż, mi osobiście udaje mi się to zrobić zawsze właśnie w granicach czterech do pięciu złotych. A wy ile wydajecie na myjnię? Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jeżeli macie jakieś swoje fajne sposoby. No i cóż, jeżeli chodzi o rozwiązanie konkursu z poprzedniego odcinka, to jest taki trochę spontaniczny, przedświąteczny odcinek, także w przyszłym odcinku będzie test kolejnego samochodu i tam rozwiążemy konkurs. Ogromnie Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że pomożecie mi rozwijać ten kanał. Zostawcie komentarz, subskrybujcie go, zostawcie łapkę w górę. No i widzimy się w przyszłym odcinku. Dziękuję ogromnie, pozdrawiam serdecznie. Marcin Rompey, cześć!
Produce long-lasting changes in the neurochemistry of the brain.